Hej kochani, choć Wy nie jesteście tego świadomi, bo dostajecie ode mnie treści regularnie, ja miałam właśnie mini przerwę w vlogowaniu i aż miło się do Was po prostu tutaj odezwać, także witam Was serdecznie. Trochę dzisiaj pospałam, także jestem w ogóle jeszcze troszeczkę taka nie do końca obudzona, ale mam dzisiaj sporo rzeczy zaplanowanych, w związku z czym naszykowałam się już i teraz lecę zrobić śniadanie. Już kawy i wody Wam nie pokazywałam. Miałam taki plan, żeby zrobić naleśniki dla Was dzisiaj, ale powiem Wam szczerze, że nie mam ochoty na żadne smażone, takie ciastowe śniadanie, więc chyba jednak stanie na jaglance, także zabieram Was do kuchni. Powiem Wam, że chyba mnie dopadł poopenerowy brak witamin, więc jednak zrobię sobie smoothie bowla. I do tego będę potrzebowała, i do tego użyję jednego banana oraz tej pięknej połówki papai. Dodam jakieś superfoodsy, oczywiście to jakoś elegancko ozdobię i za moment Wam wszystko oczywiście pokażę. Tak jak widzicie, wrzuciłam sobie tutaj trochę papai, to jest mniej więcej 1/4 całej dużej papai. Do tego wrzucam jednego niewielkiego, dojrzałego bananka. I teraz czas na superfoodsy. Tutaj mam dosłownie szczyptę ashwagandy. Się zrobił dym. I dosyć sporo proszku acai. Wrzucę na oko. Nie wiem, ile tutaj jest, ale powiedzmy taka łyżeczka. I chyba dodam odrobinkę cynamonu. Nie wiem, czy to będzie pasowało, ale zobaczymy. Cynamonu nigdy nie zaszkodzi i zawsze to powtarzam. I chyba jeszcze dodam, słuchajcie, trochę kurkumy, bo kurkuma jest bardzo zdrowa, a mój organizm potrzebuje wsparcia. Dodam też odrobinę mleka sojowego. Wybrałam sojowe, mam dużo różnych w domu teraz. Wybrałam sojowe, bo będzie najbardziej gęsta konsystencja z nim. Zabieram do kontaktu i blendujemy. Dobra, kochani, czas przygotować naszego bowla. Strasznie dziwna mi wyszła konsystencja. Kolor jest ciekawy, powiedziałabym niemalże brązowy. A konsystencja wyszła mi taka lekko glutowata i trochę mnie to zastanawia. Szczerze mówiąc, to tak zaszalałam z tymi superfoodsami, więc że właśnie oblizałam łyżkę. I smakuje to mocno dziwnie. No ale cóż. Sypnę sobie trochę moją granolą. No nie wiem, moi drodzy, to jest moje śniadanko. Improwizowany smoothie bowl z papają, bananem, dużą ilością acai, domową granolą Także smacznego! Godzina 11, trochę wstyd. Nie mówcie nikomu, ale wzięłam dokładkę. Trochę granoli z mlekiem i masłem orzechowym. Moi drodzy, miałam już zajęcia z hiszpańskiego, nagrałam dla Was film. Teraz zajmuję się montowaniem, także jest intensywnie, ale troszeczkę zgłodniałam, więc muszę coś wrzucić na ruszt. Także za chwilę coś przygotuję i oczywiście Wam pokażę. Chciałam Wam pokazać coś bardzo fajnego. To jest pasta z tofu Toppo, bez <laughs> cholesterolu i tak dalej, i tak dalej. Jest napisane dla wegetarian, ale spokojnie, ma wegański skład. I to jest coś, co spróbowałam wczoraj. Wygląda ona w ten sposób, słuchajcie, wygląda jak pasztet i smakuje jak takie pasztety, słuchajcie, słuchajcie. Jak takie pasztety drobiowe w takich właśnie metalowych pojemniczkach, takie dosyć badziewne <laughs> i słabej jakości. Jest naprawdę prze, prze, przepyszna. I mam do tego taki fajny chlebek z Lidla, jakiś tam super żytni, taki malutki, ciemny. Także teraz zrobię sobie kanapki na taki, powiedzmy, lunch. Oto moje kanapeczki, moi drodzy, z pomidorem i do tego domowy ogórek małosolny. Smacznego życzę sobie ja. Słuchajcie, trochę jestem śnięta, ale żeby się nie truć, postanowiłam troszeczkę rozbudzić się herbatą matcha, czyli japońską zieloną herbatą robioną z proszku. Robioną z takiej herbaty właśnie sproszkowanej, wysuszonej i sproszkowanej. To jest herbata, którą mam już od bardzo, bardzo dawna i będę ją przygotować właśnie przy pomocy takiego cudownego mieszadła bambusowego, który jest tak zrobiony właśnie, że ten proszek idealnie się rozpuszcza i rozprowadza, żeby potem nie było grudek. Także pokażę Was, jak ja taką mrożoną maczę szykuję. Wygodniej będzie, jeżeli weźmiemy sobie jakieś mniejsze naczynie, ponieważ potem będę to przelewała do słoika, no a wiadomo, że niewygodnie jest przygotować coś takiego w słoiku. I ja, słuchajcie, na taki duży słoik biorę taką pełną łyżeczkę, to jest akurat taka mini łyżeczka. Strasznie mam jasny ekran, nie podoba mi się to. O, teraz jeszcze jaśniejszy. Widzicie, jaka magia? O. Także wsypuję sobie taką czubatą łyżeczkę. Nie wiem, słuchajcie, tak naprawdę, czy to będzie wystarczająco, czy to będzie za dużo, za mało. Zobaczymy, zawsze będzie można coś jeszcze pokombinować. I do tego, moi drodzy, wlewam odrobinkę wody i odrobinę substancji słodzącej. Tutaj mam syrop z agawy. No to już zależy od jakby własnych preferencji, ale ja lubię ją niestety słodką. Spokojnie możecie też użyć na przykład syropu klonowego. W każdym razie teraz sobie umieszczamy nasze mazidło w środku i całość rozprowadzamy. Wzięłam beznadziejne naczynie, więc nie wiem, jak ja to zrobię, ale postaram się, w ogóle moja opaterowa opaska.
Ale postaram się ją tak troszeczkę zmniejszyć, tutaj jakby tak zwęzić, przytrzymać i czarujemy. Jak widzicie, to jest bardzo ciemne i mocne, ale tak ma być. Podobno oryginalnie powinno się to robić w ogóle jakimś takim zygzakiem. Ale ja obecnie chcę zrobić jak bądź, ponieważ i tak jest tutaj jakiś dramat. Miałam Wam pokazać tutorial wielkiej ceremonii parzenia maczy, a finalnie to jest jakiś dramat. Dobra, słuchajcie, mam mój słoiczek. Wrzucę sobie ze dwie kostki lodu, żeby w końcu miała być mrożona. To niech będzie. Użyję sobie mleka migdałowego, bo nie lubię <laughs> smaku mleka migdałowego, a w maczy go nie czuć. Ale teraz cała magia, czyli wlewamy maczę. Wow, jak to pięknie wygląda. Teraz słuchajcie, zobaczymy. Sobie troszeczkę to zamieszam. Zobaczymy. Jest bardzo mocne. Uwaga, dolewam trochę mleka kokosowo-ryżowego. I teraz 100% gwarancji, że jest dobra. No i prawda. Cudowna mrożona matcha. Kochani, idziemy dzisiaj z mamą na zajęcia z tabaty po raz pierwszy. Już myślałam, że ta matcha wystarczy mi przed ćwiczeniami, ale skoro idziemy ćwiczyć, pomyślałam sobie, że może zjem ciasto. Skoro i tak mam je spalić, to może zjem je wcześniej, wtedy je spalę i będę miała brak ciasta na kolację. No cóż, wahałam się, czy zjeść je później, czy wcześniej, ale idziemy na tabatę, więc obiad będzie bardzo późno, więc już raczej nie będę miała potem miejsca, kogo ja oszukuję, na ciasto. Po prostu mam ochotę na nie teraz, więc zjem. Jest to placek z rabarbarem, częściowo improwizowany przez moją mamę, oczywiście wegański, więc nie mam na niego przepisu, ale jest z bezą i w ogóle jest wspaniały. Więc jak tylko wypytam mamę, jak go zrobiła, postaram się go odtworzyć i wrzucę dla Was przepis, bo jest to na pewno tego warte. Jest po prostu genialny. Bardzo bym chciała wrzucić Wam przepis już teraz, ale nie mam ładnego zdjęcia, dlatego muszę najpierw zrobić zdjęcie. Życie vlogera, uwierzcie mi, nie jest lekko. A ciasto wygląda w ten sposób i zostało już prawie nic, więc może nawet lepiej zje się teraz. Czy to nie jest podwieczorek idealny?
Słuchajcie, jest 16:40. Zaraz za jakąś godzinę zaczynają się zajęcia, także szamią. Słuchajcie, dzisiaj tak jak ostatnio, obiad jest już gotowy i jest to jedna z pozycji z moich ulubionych książek, czyli książki Erwegana Eryka Wałkowicza Kuchnia roślinna dla każdego. Wczoraj z mamą przygotowałyśmy ten przepis, czyli pomidorowy sos z czerwoną soczewicą, pełnoziarnistym makaronem i rukolą, który dzisiaj sobie zjemy na obiad, kolację. Bardzo fajny, prosty przepis, to jest nawet napisane, że bogaty w żelazo, no i nie ukrywajmy, wyglądał po prostu pięknie, a sos jest już w naszej lodówce, już Wam pokazuję. Sos wygląda przepięknie i pachnie, słuchajcie, jak prawdziwe bolognese. Także wrócimy do Was wraz z sosem w porze obiadu. Nie uwierzycie mi, ja sama nie mogę w to uwierzyć, ale zapomniałam o tym, że kręcę foodvloga. Poszłam z mamą na zajęcia z tabaty, o których Wam jeszcze pod wieczór opowiem, bo to w ogóle było jakieś... To była przygoda. A teraz wykąpałam się i zaraz siadamy do obiadu i dosłownie bym usiadła do niego, zupełnie zapominając o tym, że kręcę foodvloga. Także już sos Wam przedstawiłam wcześniej, więc jeszcze raz go Wam pokażę. No i oczywiście przedstawię Wam też wszystkie dodatki. Zbyt wiele ich nie ma, więc przechodzimy do rzeczy.
Jak zawsze w naszym domu jest sałata z dużą ilością świeżych warzyw. I wiele z Was pytało o tę miskę, bo bardzo wielu osobom się spodobała i był to prezent. Także niestety, i to sprzed wielu, wielu, wielu lat, także niestety nie mamy zielonego pojęcia, gdzie został zakupiony, a sprawdza się u nas tak naprawdę na porządku dziennym.
Tutaj tworzy się słynny sos vinaigrette mojej mamy, o którym mówiłam Wam już milion, milion razy.
A na kuchence mamy już podgrzany sos, powiedziałabym à la bolognese, bo naprawdę pachnie jak sos boloński do spaghetti.
Moi drodzy, mam teraz chwilkę, to Wam powiem... O czym ja miałam powiedzieć? O zajęciach, tak, byłyśmy z na tabacie. W ogóle co ja odwaliłam, słuchajcie, pomyliłam bachatę z tabatą, czyli rodzaj tańca latynoamerykańskiego, z silnym treningiem wydolnościowym, więc byłyśmy z lekka zdziwione, jak weszłyśmy, jak wyglądała cała rozgrzewka i jak ubrani byli wszyscy i jak dobrze zbudowani byli wszyscy. Więc finalnie mieliśmy godzinę absolutnego wycisku, więc jesteśmy po prostu ledwo żywe. A teraz wypiję sobie po prostu herbatę i pójdę niedługo spać, bo myślę, że jutro spokojnie <laughs> będę się mogła ruszać. Naprawdę był to niesamowity wycisk. W każdym razie dziękuję Wam bardzo za oglądanie dzisiejszego filmu, a my widzimy się już niedługo w kolejnym filmie na moim kanale. Do zobaczenia. Pa, pa.